Cześć, na początek powiem parę słów na temat tego, jak to się stało, że zostałem spawaczem. Otóż w momencie, gdy kończyłem szkołę podstawową, przyszedł taki czas, że musiałem coś wybrać, tak? W zasadzie wyniki, które uzyskałem po edukacji podstawowej, nie pozwalały mi na wiele. Miałem dwa wyjścia: albo zostać w domu i pracować u ojca na roli, który na pewno by mi w tamtym czasie nie odpuścił, lub z drugiej strony wybrać po prostu jakąś zawodówkę. Nie wiem, czy intuicyjnie, czy po prostu nie miałem innego wyjścia, wybrałem szkołę o profilu technicznym, po ukończeniu której zostałbym i zostałem spawaczem, ślusarzem, tak. Generalnie, jeśli chodzi o naukę spawania na praktykach w tej szkole, tak, kończyłem ją w dwóch etapach, bo z przebojami nie skończyłem w jednej. Najpierw uczyłem się w zawodówce z praktykami, a później przeszedłem do innej szkoły, gdzie miałem praktyki przyzakładowe, tak? Tam chociaż się, szczerze mówiąc, troszeczkę nauczyłem. I powiem szczerze, że jeśli chodzi o edukację, może mi to jakoś nie szło, ale co do samych praktyk i w tamtym czasie byłem zainteresowany, a w szczególności spawaniem. Generalnie jeśli chodzi o naukę spawania, tam dużo czasu poświęciliśmy i wykonywałem różnego typu już również po pewnym czasie pracę, spawając elektrodą otuloną, czasami autogenem, ale troszeczkę mniej. A jeśli chodzi o metodę TIG, dostałem tam jakąś porcję wiedzy teoretycznej, tak? A samo spawanie wykonywałem tylko w momencie, gdy pracownik, który spawał na stanowisku z TIG-iem, po prostu się gdzieś ulotnił, tak? Mówiąc to w młodzieżowym żargonie, tak? Jeśli chodzi o mój pierwszy kontakt ze spawaniem na poważnie metodą TIG, nastąpił on po wielu, wielu latach. Zadzwonił do mnie jeden z kolegów i powiedział: Adam, jest robota, dawaj do nas. Ja mówię: słuchaj, ja nie za bardzo jestem w tym TIG-u. On mówi: co się przejmujesz, dawaj, tutaj możesz się przez jakiś krótki czas przeuczyć, tak? I tak było, tak? Zacząłem tam pracować. W zasadzie nie miałem już od samego początku jakichś problemów ze spawaniem, bo to była prosta praca, tak? Ale podkreślam, że ktoś, kto nie miał jakiegoś doświadczenia, obeznania, na pewno by tam se nie poradził. No, widziałem u siebie jakieś problemy, porównując moje spawy i spawy kolegów. Najbardziej mnie denerwowało, nurtowało w tamtym czasie to, że nie jestem w stanie spawać jakichś długich spoin, że co prawda te spoiny wyglądają jakoś, ale one są krótkie, tak? W momencie, gdy trzeba było wykonać jakiś coś po łuku, tak? Musiałem to robić na dwa razy. Dziś wiem, że to był nieprawidłowy chwyt uchwytu, ponieważ W większości różnego typu sytuacji bazowałem na tego typu technice chwytania uchwytów. Dziś wiem, że podstawowym chwytem jest taki, tak? Ponieważ tak jak nawet mówiłem w jednym z ostatnich moich filmów na temat spawania metodą tig, to dzięki tej technice jestem w stanie na przykład pospawać połowę rury za jeden raz. Ta technika chwytania uchwytu bez względu na to, czy spawamy z tak zwanej wolnej ręki, tak, czy po prostu opierając ceramikę o spawany materiał, jak to mówi spoina kręcona, tak, jest po prostu standardem, tak. Następna kwestia, która również mnie nurtowała, dlaczego ciągle mi brakuje spoiwa? Brakuje spoiwa, czyli po prostu je za wolno dostarczam. A wiecie, co się dzieje, gdy za mało jest spoiwa? Po prostu spoina jest przegrzana, jest za niska i jest po prostu nieprawidłowa, tak? Otóż jednym z głównych problemów tego typu sytuacji było nieprawidłowe dostarczanie tego spoiwa, jak dla mnie, tak? No bo robiłem różnego typu w ten sposób, nawet próbowałem jakoś tak dawać, tak? Po konsultacji z jednym z moich kolegów, który był wykwalifikowanym spawaczem metodą tig w tamtym czasie, a ja po prostu się uczyłem, tak? Załapałem się gdzieś do pracy i się tam uczyłem. Zaproponował mi tego typu technikę dostarczania spoiwa, czyli drut trzymamy w trzech palcach pomiędzy kciukiem, palcem środkowym i wskazującym i manewrując wszystkimi tymi trzema palcami dostarczamy spoiwo. Dzięki tej technice możemy dostarczać spoiwo przez cały czas w jednym równomiernym tempie. Możemy je dostarczać również jeśli chodzi o zasięg, tak? W ten sposób mamy największy zasięg. No chyba nikt mi nie powie, że w ten sposób będziemy mieli jakiś pełny zasięg, tak? Biorąc, możemy sobie najwyżej ręce połamać, tak? Mówiąc to w jakimś żargonie, tak? Najlepsze, najładniejsze spoiny, najmniej przegrzane wychodzą mi wtedy, gdy kąt natarcia uchwytów wynosi około 30 stopni względem spawanego materiału, czyli taki konkretnie rozwarty, tak? I w ten sam sposób dostarczamy spoiwo z odwrotnej strony, czyli pomiędzy uchwytem spawalniczym a spoiwem jest taki potężny kąt rozwarty. Wtedy nie przegrzewamy spawanego materiału, przetapiamy go, nadtapiamy, a główna Siła łuku kieruje się w kierunku drutu spawalniczego. Spawając w ten sposób nie dochodzi do jakiegoś przyklejenia drutu spawalniczego. Jest on po prostu zawsze perfekcyjnie przetopiony. W szczególności jest to bardzo ważne, gdy spawamy przetop, o czym mówiłem w trakcie jednego z moich ostatnich filmów, gdzie bardzo ważną kwestią jest to, aby krawędzie materiałów, które będą musiały być spenetrowane i połączone, zostały delikatnie nadtopione, tak aby były one troszeczkę mokre i aby nie była po prostu wypalona dziura na tych krawędziach, czyli takie duże oczko, tak? Jest to oczywiście bardzo ważne z mojego punktu widzenia, jak na pewno z punktu widzenia każdego, kto spawa. W niektórych sytuacjach możecie mi wierzyć, tak jak spawałem ostatnio w jednym z zakładów, tak? Nie życzyli sobie ci, których była ta konstrukcja, aby przetop był wyższy niż 1 mm, tak? No to możecie sobie wyobrazić, że moment, gdy szczelinka się po prostu troszeczkę rozszerzy, już mamy przetop o wysokości 2 mm, tak? I to tyle, jeśli chodzi o mój krótki dzisiejszy filmik. Jeśli macie ochotę, to dajcie znać w komentarzach, czy chcecie oglądać tego typu publikacje, na przykład na bazie błędów, które popełniłem w trakcie nauki spawania. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!